No dzisiaj kompletnie nie miałem prądu, jakby to nie był kompletnie mój dzień i to było widać, że gdzieś tam te siły moje się rozchodziły. Nie trafiałem tej kuli, a jak ją trafiałem, to leciała bardzo blisko i czasami tak po prostu jest. Specjalnie nie odpuszczałem przed tymi zawodami. Cały czas trenuję tak naprawdę codziennie i wczoraj mieliśmy bardzo fajny trening, po którym faktycznie mogłem się spodziewać dzisiaj dalekich rezultatów, ale widać, że chyba się po prostu wystrzelałem wczoraj i dzisiaj musiałem uznać wyższość Michała. Natomiast no, pchnął bardzo daleko, także nie ma tutaj powodów do jakiegoś wstydu. No na tyle, na ile mogliśmy, to wydaje mi się, że i Michał, i ja trenowaliśmy i jak widać, Michał już pchnął ponad 21 metrów, ja się zbliżyłem, ale to nie są dalej pchnięcia, o których marzymy. My cały czas jakby chcemy iść do przodu i faktycznie te 22 metry chcemy pchać, natomiast no, w tym roku było to utrudnione z wiadomych przyczyn. No ale fajnie, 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 że coś się dzieje i mam nadzieję, że tych zawodów będzie faktycznie coraz więcej, bo takie robienie zawodów co miesiąc to też jest trochę ciężka sprawa, bo niby wchodzimy w ten rytm startowy, a teraz mamy miesiąc przerwy i teraz tak naprawdę jedyne, co nam zostaje, to znowu trening. Zobaczymy, jak to będzie, czy będę potrzebował tych startów, jeśli faktycznie na treningach będę uzyskiwał jakieś fajne odległości, które będą mi pozwalały gdzieś tam ten mój najlepszy wynik sezonu poprawić, to pewnie wystartuję gdzieś w jakimś mniejszym meetingu, natomiast na tą chwilę takich planów nie mam. Natomiast no, nie wykluczam tego na pewno.